Rozdział trzeci. Pod ostrzałem. Do akcji wkraczają nowi gracze. Ściągamy posiłki. Walka o towar. Dziewczyny uratowane. Powrót do ośrodka Berdo. Posłusznie, pomny uwagi strzelającego, przywarłem do ziemi. Tomek był ciężki, ale czułem, że już zaczyna odzyskiwać siły po naszym zjeździe. Co to za gość do nas strzela? Zapytał lekko oszołomiony. Wzruszyłem ramionami. Starałem się ostrożnie wyjrzeć zza pnia drzewa. Ponad 50 metrów nad nami z krzaków jeżyn wystawała sylwetka krótko ostrzyżonego młodzieńca. Miał na sobie czarne dżinsy, skórzaną kurtkę i koszulkę z wielkim napisem Adidas. W prawej ręce trzymał wycelowany w nas pistolet. My za to leżeliśmy za podwójnym pniem buka na maleńkim skrawku ziemi. Za nami była tylko kilkunastometrowa przepaść. Dziewczyny wpadły w złe towarzystwo. To jedno przyszło mi do głowy. Możesz zadzwonić po pomoc? Poprosił Tomek. Ostrożnie wyjąłem z kieszeni telefon. Niestety, nadal nie byliśmy w zasięgu jakiejkolwiek stacji przekaźnikowej telefonii komórkowej. Przecząco pokręciłem głową. Co robimy, komandosie? Zapytał Tomek. Poczekaj, niech pomyślę, odpowiedziałem. Rozejrzałem się na boki. Z lewej strony rósł gąszcz krzaków. Z prawej znajdował się spory kawałek odkrytej przestrzeni. Byliśmy w pułapce. Co prawda nie wierzyłem w zdolności strzeleckie młodzieńca na górze, ale nie warto było ryzykować. Ciekawe, czy jest sam, zastanawiałem się. Pewnie w pobliżu czatuje reszta towarzystwa, mruknął Tomek. Nagle coś mi się przypomniało. Tomek, czy masz w plecaku rakietnicę? Jasne. Na jego twarzy wykwitł słaby uśmiech, który jednak szybko zgasł. Rakieta nie przebije się w górę przez gałęzie nad nami. Faktycznie, nad nami była prawie jednolita ściana zieleni. Może trochę postraszymy chłopaczka, zaproponowałem. Co nam to da? Tomek miał wątpliwości. Odwrócimy jego uwagę. Mówiłem i jednocześnie w głowie układałem plan. Jeden z nas zostanie tu, a drugi pobiegnie po pomoc. Ty jesteś silniejszy, więc dasz radę szybko dobiec do wsi. Ja przez jakiś czas tu wytrzymam, chyba że ci z góry zechcą mnie odwiedzić. Z ciebie jak zwykle bohater, kpił Tomek. Ale niech ci będzie. Jeszcze raz ostrożnie wyjrzałem zza pnia. Widzę cię, harcerzyku, usłyszałem. Natychmiast schowałem głowę. Na trzy zaczynamy, powiedziałem do Tomka. To znaczy, jak powiemy trzy mam biec, czy po trzy? Drażnił się ze mną. To był cały Tomek. W krytycznym momencie trzymały się go żarty. Na trzy, rzuciłem. Położyłem się na plecach. Sprawdziłem, czy do pistoletu jest załadowana rakieta. Zapasowe dwa pociski położyłem pod ręką. Gotów? Tomek skinął tylko głową.
Raz, dwa i trzy. Obróciłem się, przyklęknąłem, wystawiając zza drzewa tylko prawą rękę i głowę. Tomek poderwał się z miejsca. Nacisnąłem spust. Celowałem powyżej głowy młodzieńca. Tamten, jak w westernie, poderwał do góry uzbrojoną rękę, ale szybciej zadziałał u niego instynkt samozachowawczy i natychmiast padł na ziemię. Płonąca rakieta szybowała w jego stronę. W tym czasie Tomek leciał w dół zbocza, pędząc na łeb na szyję i przeskakując przez zwalone pnie. Czym prędzej padłem w kryjówce, oczekując intensywnego ostrzału. Patrzyłem za Tomkiem, który bardzo szybko zniknął za zakrętem drogi. Załadowałem drugą rakietę i czekałem. W lesie panowała przejmująca cisza. Jedynie gdzieś w oddali słyszałem rytmiczne stukanie dzięcioła, który nie przejmował się tą wojenną zawieruchą. Słońce ogrzewało mi kark. Na górze nic się nie działo. Ten spokój działał mi na nerwy. Nie lubiłem takiej bezczynności. Postanowiłem sprawdzić, czy młodzieniec z pistoletem nadal jest na posterunku. Powoli przykucnąłem i wysunąłem głowę. Nic. Wstałem i wtedy rozległ się strzał. Natychmiast wykonałem skok do kryjówki. Kątem oka zauważyłem, że kula uderzyła kilka metrów od miejsca, gdzie wstałem. Koleś na górze miał dobry pomysł. Przyczaił się i czekał, aż wstanę. Źle wycelował. Nie wziął poprawki na to, że strzela z góry. W takich sytuacjach trzeba mierzyć trochę powyżej celu. Znowu wdychałem zapach ściółki i czekałem. Po 5 minutach usłyszałem za sobą tupot. Obejrzałem się. To biegł Tomek, zdyszany i czerwony na twarzy. Dałem mu znak, żeby ukrył się. Padł na ziemię w samą porę. Kula przeleciała nad nim. Od drzewa do drzewa, niewidoczny dla strzelca, który leżał na górze, przekradł się do mnie. Co tak leżysz? Zapytał na wstępie. Przecież mogłeś uciec. Pilnowałem go, palcem wskazałem szczyt. Nie mogłem stąd uciec. Nie mógł mi nic zrobić, ale sam też nie mógł sobie pójść. Dobra, Tomek machnął ręką. Ty się bawisz w szachy, a tam z dołu nadciąga burza z piorunami. Odsiecz? Kawaleria w policyjnych mundurach? Nie. Pół kilometra stąd widziałem 6 facetów. Wszyscy uzbrojeni. Jeden miał sztucer, drugi pistolet, reszta kałasznikowy. Poczułem, że ogarnia mnie chłód. Zacząłem się bać. No właśnie, Tomek przytaknął moim myślom. Zachowywali się trochę nieostrożnie. Głośno rozmawiali i palili papierosy. Jeden z nich debatował z kimś przez telefon komórkowy. Domyślam się, że z tymi na górze. Czemu? Ten z dołu zapewniał, że ktoś źle zrobił, zabierając jakiś towar. Powinien go natychmiast zwrócić. Oczywiście można w zamian wypłacić nagrodę, ale nie taką sumę, jaką żądano. Czyli ci dzielni młodzieńcy na górze mają coś, na czym tym z dołu bardzo zależy.
Nie jest to prawdopodobnie żadna z dziewczyn. Chodzi pewnie o narkotyki, które określa się mianem towaru. Może, mruknął Tomek. W każdym razie jesteśmy między młotem a kowadłem. Zaraz pewnie zacznie się tu strzelanina. Trzeba uciekać i ratować te dziewczyny. Musimy zejść ten kawałek po skarpie do strumienia, zaproponował Tomek. Szum wody zagłuszy nasze przedzieranie się w górę potoku. Jednocześnie zejdziemy z linii ognia. W ten sposób dostaniemy się też na szczyt, gdzie będziemy mogli zająć się panienkami. Spojrzałem w dół. Masz linę? Tomek zaprzeczył. Mamy tylko swój talent i zgrabne dłonie, rzucił. Trochę mało, wyszeptałem. Usłyszałem z góry jakiś ruch. Szybko wyjrzałem. Do snajpera dołączył kolega, niosący jednak dłuższą broń. Idą, Tomek trącił mnie w ramię. Z dołu dobiegały nas czyjeś sapania. Błyskawicznie zsunęliśmy się na skraj ściany. Z tej perspektywy zejście w dół nie zapowiadało się tak strasznie, zwłaszcza że w niedalekiej przyszłości ponad nami miały zapewne latać kule. Nie było czasu na zastanawianie się. Zaczęliśmy schodzić. Przełożyłem nogi nad krawędzią, położyłem się na brzuchu i powoli opuszczałem się, szukając stopami mocnych punktów oparcia. Gdy już miałem na czym oprzeć nogi, lekko odchyliłem się. Obejrzałem tę ściankę, wyznaczając sobie drogę zejścia. W tym czasie Tomek był już 5 metrów poniżej mnie. Rozpocząłem karkołomną wędrówkę. Przyznam, że bałem się, ale jeszcze większym lękiem napawało mnie leżenie pod drzewem w czasie bitwy na stoku góry. Po kilku minutach stałem już po kostki w wodzie. Obejrzałem okrwawione palce i zanurzyłem je w potoku. Zimno ostudziło palące dłonie, które odzyskiwały czucie. Bez słowa ruszyliśmy w górę strumienia. Powoli przedzieraliśmy się przez zwisające gałęzie krzaków. Daleko stąd do szczytu? Zapytałem. Jeszcze kilometr, łagodnie pod górę. Ściany strumienia obniżały się, a my wchodziliśmy do ogromnej stożkowej kotliny. Grzbiet łączący cztery szczyty jakby owinął się wokół głębokiego dołu. Po ścianach prowadziły drogi, którymi można było dojść na banie. Tam, jak zapewniał Tomek, znajdowała się ogromna łąka, z której był wspaniały widok. Za nami po prawej stronie znajdował się młodzieniec z pistoletem oraz mierzący do niego uzbrojeni mężczyźni. Bacówka stała na maleńkiej łączce około pół kilometra od nas w lewo. Czuliśmy się niepewnie w lesie pozbawionym poszycia krzaków. Wokół nas były tylko nagie pnie buków i sosen. Postanowiliśmy poruszać się krótkimi skokami. Gdy jeden z nas biegł do przodu, drugi obserwował okolice. W ciągu 20 minut doszliśmy już do szczytu bani. Ułożyliśmy się pod lekko zwieszającymi się gałązkami świerku i nasłuchiwaliśmy. Przy okazji stwierdziłem, że Tomek miał rację. Widok z tego miejsca był wspaniały. Cztery szczyty łączyła leśna droga.
Przekradaliśmy się wzdłuż niej w stronę bacówki. Tomek początkowo stracił orientację i nie był pewien, czy dobrze idziemy. Jednak po 20 minutach byliśmy już na skraju lasu. 20 metrów od nas w wysokiej trawie stała bacówka. Był to niewielki budynek z drewna ze spadzistym dachem. Nie miał okien, a tylko w ścianie szczytowej wmontowano drzwi zamykane na skobel. Wrota były otwarte. Chyba mamy pecha, orzekł Tomek, rozglądając się na boki. Jeśli ich tu nie ma, to znaczy, że dziewczyny są na górze, skąd do nas strzelano, powiedziałem. Musimy tam wrócić. Czekaj tu, rozkazał Tomek. Przyjaciel wstał i ostrożnie zbliżył się do bacówki. Wszedł do środka i wtedy zza zakrętu drogi wyszło dwóch młodzieńców. Jeden z nich miał kałasznikowa i omiatał lufą okolice, jakby był komandosem. Obaj byli odziani jak ich kolega, który do nas strzelał, tyle że mieli koszulki sportowe innych firm. Szli prosto do bacówki. Zamarłem, bo nie wiedziałem, jak uprzedzić Tomka. Sięgnąłem po rakietnicę, ale widziałem, że niewiele nią zdziałam. Pozostało mi tylko czekać. Popilnuj lasu, rzekł roślejszy młodzian do kolegi z karabinem. Sam zniknął w bacówce. Czekałem na to, co teraz nastąpi. Jednak panowała cisza. Wartownik przed bacówką zapalił papierosa, a po chwili dołączył do niego osiłek, dźwigający pod pachą pakunek wielkości solidnego wiejskiego chleba. Młodzieńcy szybko zniknęli w lesie. Tomek wysunął głowę za próg. Spojrzał w moją stronę. Kiwnąłem na niego ręką. Natychmiast podbiegł do mnie. Widziałeś? Dyszał. Jasne. Chłopcy mieli tu ukryty ów towar. Musimy pójść za nimi. Tomek przytaknął. Powiedz jak, nie wytrzymałem. Mój towarzysz niedoli wzruszył ramionami. Gdy usłyszałem ich kroki, wlazłem na stryszek. Teraz bez słowa ruszyliśmy w pościg. Po minucie widzieliśmy już plecy obu młodzieńców. Od tej pory utrzymywaliśmy 50-metrowy odstęp. Minęliśmy szczyt bani i ruszyliśmy w stronę patroli. Poczuliśmy słaby zapach dymu. Tomek położył mi rękę na ramieniu i ruchem głowy nakazał wycofanie się. Odeszliśmy głębiej w las. Czas wezwać kawalerię, powiedział. Postaramy się wyrwać dziewczyny, ale tu może być jatka. Trzeba zawiadomić policję. Kiwnąłem głową. Sięgnąłem po telefon komórkowy. Ze szczytu góry mogłem zadzwonić, chociaż słyszalność była bardzo słaba. Dzwonię w sprawie tych dziewczynek z ośrodka Berdo, powiedziałem, gdy odezwał się oficer dyżurny policji. Czekaj, zaraz cię przełączę, rzekł policjant. Chcieli mnie namierzyć, ale my nie mieliśmy czasu na takie zabawy. Człowieku, nie rób tego, prawie krzyknąłem. Nazywam się Paweł Daniec, razem z Tomkiem szukaliśmy tych dziewczynek. Są na 4 kopcach koło średniej wsi. Błagam, nie wyłączaj się. Zawyłem, gdy poczułem, że policjant mnie nie słucha. One tu są, słowo honoru.
Mówi komisarz Oleski. Nagle w słuchawce usłyszałem inny głos. Musieliśmy sprawdzić, czy to wy wyszliście z ośrodka szukać tych panienek. Miejscowy GOPR i policja są w pogotowiu. Mów. Odetchnąłem z ulgą. Ci kolesie, z którymi uciekły panienki, mają coś, na czym bardzo zależy kilku uzbrojonym facetom. Prawdopodobnie jest to paczka narkotyków. Obie grupy spotkały się tu na górze. Może dojść do strzelaniny. Gdy to się zacznie, postaramy się zabrać dziewczyny i uciec. Wy musicie obstawić teren i coś zrobić. Dość, przerwał mi komisarz. Macie szczęście. Akurat na zaporze w Solinie ćwiczy krakowska brygada antyterrorystyczna. Mają dwa helikoptery, więc zaraz tam będą. Ta łąka na bani jest pusta? Tak. Dobrze, uprzedzę chłopców, że tam jesteście. Najlepiej nic nie róbcie i czekajcie na przybycie policji. Oleski wyłączył się. I co? Tomek niecierpliwił się. Rozmawiałem z jakimś Oleskim. Kazał nam siedzieć cicho. Ściągnie tu kawalerię. O, Oleski to pistolet, rzekł z uznaniem Tomek. Pracował w Warszawie, ale wyleciał stamtąd z wielkim hukiem, bo w czasie pościgu za dealerem po ulicach trochę stuknął samochód jakiegoś działacza aktualnie rządzącej partii. Szef policji był rekomendowany przez tę samą partię, więc Oleskiemu znaleziono posadkę daleko w górach. Podobno jest bardzo dobry. Miejmy nadzieję. Będziemy czekać? Pytał Tomek. Nie, zobaczymy, gdzie są dziewczyny, a potem przyjrzymy się wymianie na górze. Po cichu skradaliśmy się w miejsce, skąd dolatywał zapach dymu. Przykładając twarze do samej ziemi, ujrzeliśmy obozowisko. Dwie niby porwane panienki dzielnie warzyły strawę w kociołku zawieszonym nad maleńkim ogniskiem. Przy nich siedział chłopak o tępym wyrazie twarzy, bawiący się bezpiecznikiem pistoletu. Nie wiem, gdzie taki typek zdobył broń i to w dodatku Glocka 17. Z Tomkiem spojrzeliśmy po sobie. Cofnęliśmy się kilkanaście metrów. Sielski obrazek, mruknął Tomek. Następne kilkanaście minut poświęciliśmy na podejście do miejsca, gdzie do nas strzelano. Gdy usłyszeliśmy krzyki, padliśmy na ziemię prosto w krzaki jeżyn. Ostrożnie wysunęliśmy głowy, żeby lepiej wszystko widzieć. Niech jedna z was przyniesie tu forsę, krzyczał nasz dobry znajomy w koszulce Adidasa. Na dole stało trzech uzbrojonych i ponurych mężczyzn. Gdzie zniknęło dwóch? Szeptem zadałem pytanie. Tomek wykonał ręką koło. Wskazywał, że prawdopodobnie obeszli młodzieńców na górze, aby ich zajść od tyłu. Macie towar? Zapytał jeden z tych stojących na dole. Zapewne był to dowódca. Mimo upału miał na sobie marynarkę i eleganckie pantofle. On jeden nie trzymał w dłoni żadnej broni. Osiłek, którego widzieliśmy przy bacówce, podniósł w górę rękę z paczką. W tym momencie bandzior uzbrojony w sztucer złożył się do strzału i nacisnął spust. Usłyszeliśmy cichy trzask. Osiłek na górze wrzasnął, a paczka wypadła mu z ręki i potoczyła się w dół po zboczu. Zatrzymała się w połowie wysokości skarpy na jakimś korzeniu. Młodzieńcy na górze padli na ziemię i zaczęli bezładnie strzelać w dół.
Ci z dołu skryli się za drzewami i czekali, zapewne na atak swoich kolegów wysłanych do okrążenia przeciwnika. Poderwaliśmy się z Tomkiem z miejsca i pobiegliśmy w stronę obozowiska. Kątem oka zauważyłem, że na placu boju pojawili się nowi gracze. Byli ubrani w mundury, kamizelki kuloodporne i kewlarowe hełmy. To nadciągała obiecana przez Oleskiego odsiecz. Policjanci skradali się od tyłu do trzech bandziorów na dole. Jednocześnie usłyszeliśmy łoskot dwóch wielkich śmigłowców, które zawisły nad łąką na bani. Jak błyskawica wpadliśmy do obozowiska. Okazało się jednak, że dwóch bandziorów już tam było. Jeden z nich niedbale celował z trzymanego w jednej ręce kałasznikowa do młodzieńca leżącego na ziemi i przyciskającego dłonie do krwawiącej twarzy. Metr od niego leżał pistolet. Drugi gangster podziwiał przestraszone dziewczyny. Obaj zamarli na nasz widok. Nie czekając ani chwili, wymierzyłem kopniaka w podbrzusze mężczyzny oglądającego dziewczyny. Gdy skulił się, zabrałem mu karabin i metalową kolbą uderzyłem go w tył głowy. W tym czasie Tomek doskoczył do drugiego napastnika. Zatrzymał kierującą się w moją stronę lufę i lewą ręką chwycił przeciwnika od tyłu za nos. Wbrew pozorom taki chwyt jest bardzo bolesny i powoduje osłabienie walczącego. Zaraz potem Tomek wykręcił do tyłu ręce bandziora i rzucił go na ziemię. Kantem dłoni uderzył go w okolice prawego ucha, powodując krótkie omdlenie. Młodzieniec, który do tej chwili leżał i płakał, usiłował sięgnąć po pistolet. Kopniakiem wylałem na niego wrzącą zawartość kociołka. Obie panienki patrzyły na nas z szeroko otwartymi oczami. Były typowymi przedstawicielkami znudzonych córeczek bogatych rodziców, które mają już wszystko, ale uważają, że nikt się nimi nie interesuje. Teraz miały pozlepiane błotem włosy. Jedna z nich miała kurtkę dżinsową założoną na gołe ciało. Poderwałem jedną z nich, a drugą szturchnąłem karabinem. Jazda, ryknąłem. Pchnąłem je w kierunku, skąd dochodził dźwięk pracy helikopterowych silników. Tomek pomógł mi i prawie je ciągnęliśmy przez las. Dobiegliśmy do jakiejś zarośniętej metrowymi pokrzywami drogi. Prowadź je, rozkazałem Tomkowi. Sam biegłem kilka metrów za nimi, co chwila oglądając się do tyłu. Rzecz jasna, gangsterzy byli zawodowcami i otrząsnąwszy się bardzo szybko, rozpoczęli pościg. Po 5 minutach przez palące łodygi pokrzyw nad moją głową przeleciała krótka seria pocisków. Obejrzałem się. Obaj bandyci biegli za nami. Tomek zatrzymał się i spojrzał na mnie. Biegnij, poganiałem go. Obróciłem się w stronę pogoni i oddałem kilka strzałów, tak żeby zatrzymać ich. Musiałem oszczędzać amunicję, a miałem tylko jeden 30-nabojowy magazynek. Chwilę spokoju wykorzystałem na ucieczkę. Tomek zniknął mi sprzed oczu. Co kilkanaście metrów zatrzymywałem się, oddawałem 3-4 strzały i biegłem dalej. W pewnym momencie mój kałasznikow zamilkł. Nie było już amunicji. Nie oglądając się, biegłem przed siebie. Po chwili potknąłem się o wystawioną nogę, a czyjeś silne ręce wciągnęły mnie w krzaki. Nad sobą ujrzałem twarz w kominiarce i kolbę gładkolufowej strzelby Mossberg. To nasz! Krzyknął Tomek. Mimo to poczułem silne uderzenie w głowę.
Obudziło mnie czyjeś troskliwe poklepywanie w moją twarz. Słońce grzało już porządnie. Było południe. Leżałem w wysokiej trawie na łące na bani. Tomek próbował mnie ocucić. Obok niego stał niepozorny jegomość w czarnych, wpuszczonych w wysokie buty spodniach i w czarnej koszuli. Facet uśmiechał się do mnie. Budzi się nasz bohater, przywitał mnie. Oleski, podał mi rękę. Trochę spóźniliśmy się, przepraszam. Nie szkodzi, odpowiedziałem, podnosząc się powoli. W głowie dudniły mi wszystkie okoliczne dzwony. Mamy już wszystkich, opowiadał nam komisarz. Ci chłopcy ukradli samochód kurierowi grupy narkotykowej. Przy okazji znaleźli w bagażniku arsenał. Pomyśleli, że odwiedzą koleżanki w górach i ubiją świetny interes z mafią. W półświatku nie lubią takich cwaniaczków, więc wysłano 5 gangsterów, aby ci rozwiązali problem, dali młodzieniaszkom po łapach i nauczyli innych respektu. Aha, półprzytomny kiwnąłem głową. Podwieźć was gdzieś? Zapytał Oleski. Nie, dziękujemy, odezwał się Tomek, nim zdążyłem wyrazić szczerą chęć na przejażdżkę chociaż do najbliższej wsi. Komisarz pożegnał nas i podszedł do radiowozów i samochodów terenowych, które zjechały się na samym szczycie. Po krzakach kręcili się policyjni technicy, fotoreporterzy, ekipy telewizyjne. Nim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, Tomek pomógł mi wstać i pociągnął mnie na drugi koniec łąki pod świerki. Tam ułożyliśmy się w trawie i patrzyliśmy na szczyty gór widoczne w oddali. Tomek wyjął kanapki, które uszykował na naszą wyprawę związaną z malowaniem szlaku. Jedliśmy powoli, rozkoszując się widokiem i starając się nie słyszeć harmidru za nami. Po godzinie wstaliśmy i niezaczepiani przez nikogo ruszyliśmy w stronę średniej wsi. Po 2 godzinach maszerowaliśmy już wzdłuż prawego brzegu Sanu w górę rzeki, w stronę ośrodka Berdo.